To zdarzyło się bardzo dawno temu. Naprawdę dawno. Miałam sześć, może siedem lat. Pojechałam na wakacje do dziadków. Mieszkali nad pięknym jeziorem i co roku spędzaliśmy tam z rodzicami całe wakacje. Ale w to lato musiałam pojechać do nich sama. Mama i tata nie dostali wolnego w pracy, a ponieważ szkoła była zamknięta aż do września, nie miał kto się mną zająć. Katarzyna i Waldemar Sadni mieszkali w małej wsi otoczonej z każdej strony lasem. Kiedyś było tam stu mieszkańców. Dzisiaj zostało jedynie pięćdziesięciu i tylko dzięki wpływom miejscowego sołtysa nie wcielono Zaleśnia do innego miasta. Dziadkowie. Pomyślałam, kiedy przyglądałam się staremu zdjęciu, które dostałam kiedyś od babci. Wspomniała wtedy, że pragną, by jeszcze kiedyś tak wyglądać, tak się czuć. Szczęśliwi, radośni, pełni chęci i siły do działania. Nie rozumiałam starości. Nie wiedziałam, że i po mnie zbliża się nieubłagalnie. Wkrótce ukradnie moje dziewczęce rysy twarzy, zetrze zęby i poharata skórę tysiącami zmarszczek. Na fotografii babcia Kasia miała rozpuszczone, długie blond włosy, białą sukienkę do kolan z kolorowymi kwiatkami na końcach, a na głowie wianek z zielonych listków. Była naprawdę śliczną dziewczyną, choć ciężko było mi w to uwierzyć. Nie potrafiłam wygonić z głowy jednej myśli. Jak to możliwe, że tak bardzo się zestarzeli? Przecież człowiek nie może się aż tak zmienić. Ciało wydawało mi się wieczne. Przecież moja skóra była gładka i z roku na rok nie widziałam żadnej różnicy. Może to dziwne, że siedmioletnią dziewczynkę dręczyły takie myśli. Ale ja naprawdę o tym wtedy myślałam. Pamiętam, jakby to było tydzień, może dwa temu. Siedziałam w pociągu. W tamtych czasach dzieci w każdym wieku mogły jeździć same, a żaden obcy nie chciał od razu ich porwać czy zrobić im krzywdy. A mówi się, że teraz świat jest zwariowany.
W moim przedziale siedziała młoda kobieta w ciąży i chłopiec mniej więcej w moim wieku. Patrzyłam na nich i zastanawiałam się, jak będą wyglądać, kiedy będą starzy. Czy staruszki też mogą być w ciąży? I czy jeśli urodzą dziecko, to ono też od razu będzie stare? Moje zamyślenie przerwał gwizdek maszynisty. Moja stacja. Ledwo zdążyłam wysiąść, ciągnąc za sobą wielką, starą walizkę. Na peronie, zresztą jedynym w Zaleśniu, stali moi dziadkowie. Postarzali się jeszcze bardziej niż jak widziałam ich rok temu. Babcia była zgarbiona i trzymała w trzęsącym się ręku drewniany kijek, który zapewne robił jej za laskę. Dziadek chwilę patrzył nieobecnym wzrokiem w dal, ale zaraz zauważył moją żółtą bluzkę i radośnie mi pomachał. Nie był aż tak zniszczony jak babcia, ale skóra na twarzy bardzo mu wisiała i miałam wrażenie, że przy mocniejszym ruchu po prostu odpadnie. Przywitałam się z dziadkami i ruszyliśmy dalej. Mówiłam już o samotnych podróżach dzieci pociągami, to i powiem, że wtedy mało kto miał samochód. Więc musieliśmy przejść spory kawałek drogi, nim dotarliśmy do domu równie starego jak rodzice mojej mamy. Moja matka miała kiedyś siostrę, ale dziewczynka utopiła się w jeziorze, kiedy miała zaledwie trzy lata. Straszne to było ponoć wydarzenie i przez pięć lat wchodzenie do wody było surowo zakazane. Podobno duch topielca zostaje w głębiach przez ten czas i czeka na kolejne ofiary. Jeśli po pięciu latach nie uda mu się nikogo utopić, może odejść do nieba. Pamiętam, kiedy mama opowiedziała mi tę historię przy okazji omawiania tego wyjazdu. Jak na siedmiolatkę nie za bardzo się wystraszyłam i stwierdziłam nawet, że jeśli te pięć lat już minęło, to mogę jechać, bo jeżeli nie będę mogła kąpać się w jeziorze, to wolę już siedzieć sama w domu. Gdy weszliśmy do starej chatki, poczułam dziwny zapach, który zawsze kojarzył mi się z podeszłym wiekiem. Czułam go już wcześniej w piwnicy i kiedy mama kupiła kiedyś bardzo doświadczony fotel. W sieni panował półmrok. Nagle coś małego uderzyło w mój duży palec od stopy. Wystraszyłam się, a może właściwie byłam bardziej zaskoczona tym zdarzeniem. Pisnęłam głośno i odskoczyłam w lewą stronę, wpadając na babcię. Starsza pani nie dała rady mnie utrzymać i obie runęłyśmy na ziemię. Od razu zerwałam się na równe nogi. Spytałam babci, czy coś jej się stało, ale nic mi nie odpowiedziała. Leżała na podłodze zaraz koło wycieraczki i wydawało mi się, że nie oddycha.
Dziadek szybko mnie uspokoił. Powiedział, że straciła jedynie przytomność, ale wkrótce jej się poprawi. Ostatnio często się jej to zdarza. Musi tylko sobie jeszcze trochę poleżeć i odpocząć. Droga ze stacji bardzo ją zmęczyła. A ja z dziadkiem poszliśmy do kuchni przygotować kolację. Następnego dnia obudziłam się wcześnie. Mimo że miałam dopiero siedem lat, a może rzeczywiście byłam nawet młodsza, dręczyły mnie po prostu wyrzuty sumienia. Przeze mnie babcia się przewróciła i straciła przytomność. Nie mogłam o tym zapomnieć. Ubrałam się, umyłam szybko zęby, oczywiście jakby ktoś mnie wtedy zapytał bardzo dokładnie i długo. Przeczesałam włosy szczotką i zakładając gumkę na nadgarstek zbiegłam ze schodów, by poprosić kogoś o zrobienie końskiego ogona. Nie podejrzewałam nawet, że ujrzę coś tak dziwnego i zabawnego. Ale zanim dotarłam do kuchni, usłyszałam wesołą muzykę i poczułam zachęcający zapach naleśników. Weszłam do pomieszczenia wypełnionego aromatem białego sera z truskawkami i smażonego ciasta. A moja babcia, która wczoraj cały wieczór leżała z zamkniętymi oczami na podłodze w sieni, tańczyła przy stole, rozkładając zwinnie talerze. Nie potrzebowała już laski, więc doszłam do wniosku, że wczorajszy odpoczynek naprawdę jej pomógł. I w sumie to była po części również moja zasługa. Starsza kobieta wyglądała dzisiaj niesamowicie pięknie, a w jej oczach dostrzegłam ten sam błysk, co u młodej dziewczyny ze zdjęcia, które oglądałam w pociągu. Zjedliśmy pyszne naleśniki, wypiłam szklankę mleka i chciałam iść do łazienki, ale dziadek zatrzymał mnie przed samymi drzwiami, twierdząc, że ta toaleta się dzisiaj zapchała i muszę iść na górę. Bez pytań pobiegłam z powrotem po schodach do małej łazienki zaraz koło mojego pokoju. Na dole ktoś znów puścił muzykę. Tym razem brzmiała jak z jakiejś starej zabawki albo pozytywki. Wyszłam na korytarz, ale delikatnie zniekształcone dźwięki wcale nie dochodziły z kuchni na parterze domu, a z mojego pokoju. Poczułam chłód, ale mimo zimnego powietrza na czole pojawiły się małe kropelki potu. Przez moment walczyłam ze sobą, czy uciekać, a może jednak sprawdzić, czy ktoś tam jest. Przypomniałam sobie o Ali, mojej szmacianej lalce, którą zostawiłam na łóżku, i wystraszyłam się, że ktoś ją skrzywdzi. Wtedy ta zabawka była dla mnie bardzo ważna i nie mogłam jej zostawić w takiej sytuacji bez pomocy.
Uchyliłam szerzej drzwi do mojej sypialni, ale dźwięk pozytywki się urwał. Musiało mi się tylko wydawać, pomyślałam. Weszłam do środka, chwyciłam szybko Alę za materiałową dłoń i obie opuściłyśmy pokój prawie biegiem. Mimo że przecież nie widziałam tam nikogo. Zbiegając po schodach miałam wrażenie, że ktoś jest zaraz za mną. Już wyciąga długą, czarną rękę i dzielą go jedynie centymetry od schwytania mnie. Na parterze wpadłam na dziadka. Ten jednak się nie wywrócił, tylko złapał mnie w pół i uniósł do góry. Spytał z uśmiechem, dokąd tak pędzę, ale ja nie byłam w stanie jeszcze wypowiedzieć żadnego słowa. Głos zatrzymywał mi się gdzieś w gardle i odmawiał współpracy. Głośno sapnęłam, gdy staruszek odstawił mnie na podłogę. Nie wiedziałam, że był taki silny, choć w tamtym momencie wydawał mi się niepokonany. Więc jeśli ktokolwiek czy cokolwiek chciało mnie dorwać, miałam odpowiedniego obrońcę – dziadka. Wieczorem poprosiłam babcię, by nie gasiła światła w moim pokoju. Strach już trochę mi przeszedł, ale nadal odczuwałam niepokój. Może właśnie przez te silne uczucia zapamiętałam ten wyjazd tak dokładnie i teraz potrafię przywołać naprawdę każdy drobny szczegół? Ale grająca pozytywka okazała się dopiero początkiem tego wszystkiego, co się wydarzyło w starym domu w Zaleśniu. Kilka kolejnych dni minęło szybko i nic się nie działo. Dużo czytałam, rysowałam i bawiłam się w ogrodzie. Zaraz za stodołą kawałek podwórka był ogrodzony, a w środku siedział on. Wielki, groźny niedźwiedź. Był cały biały, miał niemal kwadratową głowę i czarne, błyszczące oczy. Dzisiaj wiem, że był to tylko pies, ale wtedy czułam respekt przed tym niebezpiecznym stworzeniem. Dziadkowie mówili, że pilnuje domu i dlatego wieczorem nie wolno mi wychodzić, bo mógłby uznać mnie za złodzieja i ugryźć w tyłek. Rzeczywiście wyglądał na takiego, który może zaatakować. Choć gdy dawałam mu suchy chleb przez szczeble płotka, lizał mnie po palcach i wcale nie chciał mi ich odgryźć. W nocy obudził mnie ten sam dźwięk pozytywki. Słyszałam też, że w kuchni babcia z kimś rozmawia. Chyba nie było tam dziadka. Pewnie spał albo rozwiązywał krzyżówki. Jednak w tej dyskusji coś wzbudziło mój niepokój.
Słyszałam melodię, która tym razem dobiegała z małej łazienki, a ludzie na dole dosyć głośno wykrzykiwali jakieś słowa, których nie rozumiałam. Rozpoznałam głos babci, ale tego drugiego nie znałam. Z pewnością był to mężczyzna, ale słyszałam go pierwszy raz w życiu. Gdy dobiegł mnie głośny dźwięk tłuczonego szkła, melodia pozytywki urwała się jak ostatnio, a ja aż usiadłam na łóżku. Cisza. Nikt już się nie kłócił. Nie wydawał żadnych odgłosów. Całkowita cisza. Rano nie zauważyłam, by brakowało jakiejś szyby w oknie albo dużego wazonu, a te akurat moja babcia uwielbiała. Dziadka nadal nie było, a ja musiałam zrobić sobie śniadanie sama. Posmarowałam kawałek chleba masłem i dżemem truskawkowym. Babcia nadal spała, więc nie chciałam jej budzić i wyszłam zjeść kanapkę na ganek. Usiadłam na drewnianej ławeczce. W zeszłe wakacje właśnie tutaj oglądałam wieczorem gwiazdy razem z moimi rodzicami. Poczułam, że za nimi tęsknię. Było mi w środku tak pusto. Żałowałam, że tu przyjechałam. Nie nudziłam się, bo zawsze znalazłam sobie jakąś zabawę czy zajęcie, ale wolałabym chociaż przez chwilę wieczorem przytulić się do mamy, poczuć jej zapach, albo posłuchać, jak tata opowiada o swoim dniu w pracy. Nagle usłyszałam w oddali tę samą melodię pozytywki. Wcisnęłam resztę chleba do buzi i podążyłam za tym dźwiękiem. Szłam i miałam wrażenie, że muzyka się oddala. Nie mogłam jej dogonić, choć naprawdę szybko przebierałam moimi wtedy jeszcze krótkimi nóżkami. Mijałam łąki obsypane kwiatami i małe zagajniki drzew, które tak jak ja były jeszcze dziećmi. Gdy melodia znów się urwała, okazało się, że jestem w jakimś lesie. Dookoła było szaro i smutno. Słyszałam ptaki, ale nie były to te same ptaki, które śpiewają koło domu dziadków. Wiatr poderwał moje włosy do góry. Powiew uderzył mnie prosto w twarz, aż przez chwilę nie mogłam złapać oddechu. Od razu odwróciłam się, przekonana, że stoję tyłem do ścieżki, ale okazało się, że las za mną wygląda dokładnie tak samo, jak ten przede mną. Wtedy naprawdę zaczęłam się bać. Przede wszystkim obawiałam się, że jeśli spóźnię się na obiad, nie będę mogła zjeść ciasta na deser. I to wcale nie przez to, że babcia będzie się na mnie gniewać. Po prostu dziadek pożre moją porcję. Taki z niego był łakomczuch.
Zaczęłam iść. Wydawało mi się, że we właściwą stronę, choć nigdy jeszcze nie byłam tak daleko. Na szczęście po jakimś czasie ujrzałam w oddali znajome jezioro. W południe, gdy słońce było bardzo wysoko i mocno przypiekało, plaża mieniła się dziesiątkami kolorów, ale piasek był stanowczo za gorący i parzył mi stopy, nawet przez buty. Usiadłam na wielkim głazie zaraz koło brzegu, by odpocząć. I znów usłyszałam pozytywkę. Tym razem była blisko. Nie odpuściłam i znalazłam ją. Była śliczna, okrągła, biała, z niebieskimi rysunkami motyli i kwiatów. Bardzo przypominała mi lusterko, które mama zawsze nosi w torebce. Górna część podnosiła się i zaczynała grać melodyjka. W środku znajdowało się zdjęcie małej baletnicy, która właśnie ćwiczyła jedną z pozycji. Nie spóźniłam się na obiad i zdążyłam ochronić moje ciasto, ale nawet gdybym się jednak nie wyrobiła, i tak nikt by go nie zjadł. Bo gdy weszłam do starej chatki dziadków, okazało się, że dom jest pusty. Na stole w kuchni stał talerz z zupą oraz malutki niebiesko-biały talerzyk z deserem. Zawołałam parę razy babcię, niepewna, czy powinnam to robić. Kiedy jednak nikt mi nie odpowiedział, usiadłam do stołu. Zjadłam ogórkową, a potem jabłecznik i poszłam do swojej sypialni porysować. Pozytywkę postawiłam na stoliczku koło łóżka. Nakręciłam ją. Wieczko się otworzyło i zaczęła grać melodia. Nigdy jej nie słyszałam, poza tymi paroma razami tutaj i w ogrodzie. Nie była to żadna kołysanka ani piosenka z tych, których uczyliśmy się w szkole, ale bardzo mi się podobała. Czułam się, jakby ktoś dał mi ją w prezencie i wkrótce miałam się dowiedzieć, że wcale się nie pomyliłam. Dziadkowie wrócili dopiero wieczorem. Weszli do mojego pokoju, kiedy leżałam już pod kołdrą, gotowa do spania. Zapytali, czy wszystko w porządku. Pochwalili, że świetnie sobie poradziłam. Gdy chciałam się dowiedzieć, gdzie byli i dlaczego nic mi nie powiedzieli, oboje zaczęli się śmiać. Babcia skwitowała jedynie, że to ich sprawa, a dziadek życzył mi dobrych snów. Zanim zgasiłam światło, bo od momentu tamtej nocy, gdy słyszałam kłótnię na dole, ustaliłam, że będę już sama zarządzać włącznikiem, postanowiłam posłuchać pozytywki. Ale po paru dźwiękach do pokoju wpadł dziadek.
Wyglądał trochę na zaspanego, a trochę na złego. Nie wiedziałam wtedy jeszcze, dlaczego się zezłościł. Chwycił pozytywkę, a wychodząc rzucił tylko, że najwyższa pora już spać. Zgasił światło. Leżałam w ciszy i starałam się ze wszystkich sił zasnąć. Na niebie kłębiły się ciemne chmury, przez co w moim pokoju panował całkowity mrok. Nagle usłyszałam ciche, przeciągłe skrzypnięcie drzwi łazienki. Kroki były coraz bliżej. Zacisnęłam powieki i nakryłam głowę kołdrą, ale noc była upalna i szybko zaczęło mi się kończyć świeże powietrze. Więc wysunęłam się kawałek spod pierzyny, by sprawdzić, czy ten ktoś, kogo kroki słyszałam, już sobie poszedł. Okazało się, że nie. Nadal stał w drzwiach mojej sypialni i obserwował mnie. Ciemna postać nie wykonała żadnego ruchu, a jej oczy przypominały mi czarne oczy psa w ogrodzie. Cichutko spytałam, kim jest, ale w odpowiedzi usłyszałam tylko śmiech. Był to śmiech dziecka, ale odkąd tylko pamiętałam, w Zaleśniu nie było żadnych dzieci oprócz mnie. Odsunęłam kołdrę i usiadłam na łóżku. Zadałam to samo pytanie. Tym razem usłyszałam niewyraźne słowa.
Schowali ją w ogrodzie, w skrzyni na doniczki.
Przez pierwsze sekundy nie wiedziałam, o czym ten ktoś mówi. Ale zaraz w głowie pojawiła mi się odpowiedź. Pozytywka. Wsunęłam na stopy kapcie i zeszłam cicho na dół. Otworzyłam drzwi i wyszłam na zewnątrz. Nawet jeśli dziadek miał rację, że nie powinno się już słuchać muzyki o tak późnej porze, to nie musiał mi zabierać mojego skarbu, bo to ja ją znalazłam i czułam, że musi do mnie wrócić jak najszybciej. Mokra od rosy trawa szybko przemoczyła mi kapcie. Ledwie widziałam, gdzie idę. Chmury nadal zasłaniały niebo i było tak ciemno, jak jeszcze nigdy. Krok za krokiem zbliżałam się do skrzyni na doniczki. Doskonale wiedziałam, gdzie jest. Dwa dni wcześniej pomagałam babci przesadzać kwiaty i właśnie tam chowała szpadelek i odżywkę do roślin.
Krok za krokiem czułam, że jestem coraz bliżej pozytywki. Zupełnie tak, jakby małe, błyszczące puzderko wibrowało i wzywało mnie do siebie. Parę metrów dzieliło mnie od mojego skarbu. Wystarczyło tylko otworzyć skrzynię, wyjąć pozytywkę i wrócić do domu. Podeszłam jeszcze trochę i uchyliłam drewnianą pokrywę. Nagle za plecami usłyszałam dziwny, gardłowy dźwięk. Mój plan był dobry, jak na siedmiolatkę, ale nie wpadłam na to, że przecież w ogrodzie czeka na mnie niedźwiedź. Odwróciłam się wolno, a on nie przestawał warczeć. W dłoni trzymałam już pozytywkę, ale nie udałoby mi się uciec do domu, drzwi były za daleko. Stałam i drżałam ze strachu. Niespodziewanie niedźwiedź kłapnął zębami, aż podskoczyłam, a malutkie pudełeczko wypadło mi z ręki. Upadło na trawę, otworzyło się i zaczęło grać. Pies przeniósł wzrok w stronę dźwięku, przekrzywiając parę razy łeb. Pisnął, zamerdał ogonem i odszedł. A ja uciekłam do domu. W drzwiach natknęłam się na dziadka, który trzymał już w rękach strzelbę. Widocznie usłyszał warczenie psa i postanowił pogonić złodzieja. Prześlizgnęłam się pomiędzy nim a framugą i uciekłam do pokoju. Nigdy nikomu nie opowiedziałam tej historii. Ani rodzicom, ani dziadkom. Nigdy też nie widziałam u dziadków ponownie tej pozytywki. Po tylu latach zauważam, że babcia i dziadek zachowywali się momentami naprawdę dziwnie. Dochodzę też do wniosku, że pozytywka, którą wtedy znalazłam na plaży, uratowała mi życie. Choć gdybym po nią nie wyszła, nie byłoby wcale takiej potrzeby. Domyślam się również, kim była ciemna postać w moim pokoju. Kiedy dorosłam, przeglądałam z mamą zdjęcia z jej dzieciństwa. I na pewno zgadniecie już sami, w czyim łóżeczku leżała mała, okrągła, biało-niebieska zabawka.